Dzień dobry, moi drodzy, tym razem nie odcinek z Wojanowic, tylko z satysfakcji. Jest niedziela, rodzinny obiadek pewnie był jedzony i, moi drodzy, dzisiaj się uspokoimy przed szkółką. Co prawda chyba jutro jest wolne, ale trzeba się wychillować. W tym odcinku naprawdę poczujemy się niesamowicie, dlatego warto oglądać do końca. No tak z grubsza to po prostu będzie spokojny odcinek. No moi drodzy, następny odcinek oczywiście prawdopodobnie będzie jutro oczywiście z Wojanowic. A jeśli chcecie więcej takich odcinków, jak oglądam jakieś filmiki, no to dajcie znać i w komentarzu i 3000 łapek i wtedy nagrywam kolejny odcinek oczywiście dla was. Subskrybujcie kanał po więcej, bo lecimy teraz po 300 tysięcy subów na gamingowym kanale i normalnie zapraszam was do oglądania. Zaczynamy stawianie pochodni i znaleźliśmy diamenty. Fortuna 3. Czy to ma być, moi drodzy, satysfakcja? Tak jak mówię, bardzo spokojny odcinek, który ma po prostu zrobić wam dobrze na serduszku, tak? To jest piękne, moi drodzy. Ile on? 27 diamentów z 6 diamentów wykopał, czy ile tam było? Nie patrzyłem dokładnie. No pierdziele. <laughs> Prawie cały stack. Nie, Fortuna 3 to jest coś pięknego. Co on teraz zrobi satysfakcjonującego? Tak jak mówię, on będzie robił po prostu rzeczy w Minecrafcie. O, piesek, czyli damy mu kość, tak? Jej, znaczy to jest satysfakcjonujące, prawda? Mamy swojego pieska, ale szkoda, że to nie było zrobione za pierwszym razem. Mógł się bardziej postarać i pieska oswoić za pierwszym razem. To by było coś pięknego. Czy on zrobi mini pieski? O, za pierwszym razem teraz mu siadło. Zrób mini pieski, to będzie satysfakcjonujące. <laughs> Mini pieski zrób. Proszę. To teraz. No. Daj jej schaboszczaka i róbcie mini pieski. No, i teraz milion mini piesków rób. Schabowy masz, gościu weku. Tak. Jezus, jak pięknie, małe pieski powstaną. <laughs> Haha, co to jest za głupi odcinek. O, ale słodziak. Jakie słodziaki. To jaką ten mały piesek ma obrożę? On nie ma obroży chyba. Aha, kopanie ściegu. Czy to jest, to w sumie jest satysfakcja, ten dźwięk jest taki. To ma nas usatysfakcjonować, moi drodzy. Napiszcie, która część filmu wam się najbardziej podobała, bo mi na razie chyba robienie mini piesków. <laughs> Nie wiem czemu, ale kopanie diaksów też było spoko. Tak jak mówię, dzisiaj naprawdę odcinek mega chillowy. Powiem wam, chyba najbardziej chillowy na tym kanale, tak szczerze. Ale czasem też trzeba takie odcinki robić, moi drodzy. Ale jutro odcinek z Wojanowic. Tak się da? Ej, tak się da w Minecrafcie zrobić, żeby aż tak... Ja myślałem, że 4 to jest max w trzcinie. O Jezus, jaka piękność. Jak to się długo rozwalało. To jest jak masz tą... Nie schodki, ale te takie, nie wiem, zapomniałem, jak to się nazywało. <laughs> Jak to pluska do tej wody, to jest coś pięknego. Ile tego tu jest? Piękne dźwięki. Boże! Jak mu się gra zlagowało, coś pięknego. <laughs> Co się dzieje, ty? Jednym walnięciem diaksowego mieczyka nabił sobie 30 level. Kiedy to się skończy? Teraz. 27 level za jednym walnięciem, jednym. Co za porąbana rzecz? A ja nie wiedziałem, że takie rzeczy się da robić w Minecrafcie, ty. Cóż za satysfakcja, moi drodzy. Ej, naprawdę, ja pierwszy raz widzę takie rzeczy. Że da się. Nie wiedziałem, że tak to działa w ogóle. Co prawda musisz mieć dużo kości i tej chrząstki, nie, znaczy no już przerobioną kość. Mączki kostnej, o i wtedy to rośnie. Jaki sztos. Czaszka mu wypadnie, mogę się założyć na 100%. Czaszka, no. No jest czaszka. Jakby dwie czaszki mu wypadły, to ja bym wyskoczył przez okno, ale <laughs> jest jedna, to jest do zrobienia, nie? Co za przycisk? Tajne wrota. <laughs> Co się tam dzieje? Chłopie, czemu one tańczą? One się gibią, one się gibią. To jest schizowe. Jaka ogromna farma! A on sobie tak po prostu stworzył świat pewnie, nie? A i teraz ma przyspieszone tempo chyba. Ale to fajnie wygląda. No, przyspieszone tempo jest. Jak to będzie całe zarośnięte, to mua, tak, tyle chleba. Ale bym się przytulał do tego. <laughs> Ale na razie chyba mi się najbardziej podobały szkielety i marchew, bo to mnie zdziwiło najbardziej. No i tańczące papugi też były spoko. Grass spreading? Aha! Czyli będzie trawa przenoszona. O Jezu, jak to będzie wyglądać. Ale to będzie z takim samym tempem się robić. Fajnie jakby to przyspieszał. Ale to fajnie wygląda, tak schizowo strasznie. Ale ładniusie, ja. No teraz jest przyspieszone tempo jeszcze bardziej. Jaki sztynks. Fajnie mu to zarosło, ile on to musiał nagrywać, on to na pewno przyspieszył. Ale patrzcie, te gluty normalnie skaczą, czyli to jest po prostu przyspieszone tempo tak jakby w świecie? Nie wiem, jak on to zrobił, jestem ciekawy. Oczywiście, moi drodzy, wszystkie filmiki, które dzisiaj oglądamy, macie w opisie. Jeśli chcecie się jeszcze raz usatysfakcjonować. Ender Dragon zabity. No i to jest satysfakcja. No to niby to jest koniec gry, no to jest najważniejsza część gry tak naprawdę, jak skończysz. No i exp leci. No dobra, no jest niby satysfakcja, ale szkielety były lepsze. A nie, dobra, to daje więcej expa niż ten.
Ja myślałem, że smok daje z max 30 levela, to... 60, co jest grane? Aha, chodzenie po jak to są najpiękniejsze buty na świecie. Ja takie chcę w Wojanowicach mieć. Najpiękniejsze buty na świecie. Tylko ciężko jest zdobyć, nie? One są tak piękne. Będziesz chodzić po wodzie. Może... <laughs> To jest piękne. Ale w Wojanowicach poszukam. Obiecuję, będę miał takie butki. To co? O! Wylewanie wody na lawę i obsydian. Ale to mało, to takie... Często to robię w klocach, więc... To już mnie nie usatysfakcjonuje. A jeżeli ktoś gra rzadko w kloce, to wtedy może. Tu, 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 tu. No, sztosik. Ale bym to schrupał. <laughs> Ale fajne dzisiaj, mi się podoba ten odcinek, co dzisiaj kręcimy, moi drodzy, bo jest taki spokojny. Zapalniczka, no i co z zapalniczką? Aha, i będzie patrzył, jak się jara cały las. Nie, czemu spalasz lasy i gdzie będzie tlen? Jak będziesz oddychać, człowieku? Szkoda, że nie przyspieszył tempa, jakby był u góry. Ale to się rozprzestrzenia. Jakoś nigdy się nie przyglądałem, jak się palą lasy, nie? Bo zawsze jakoś staram się ugasić, nie? A nie palę lasów. Chyba że chcę miejsce na domek. Wstawię tu jeszcze mam jakąś muzyczkę taką satisfying i będzie śmiesznie. Świetnie, co ja chciałem powiedzieć? Chciałem połączyć śmiesznie z świetnie i wyszło śmiesznie. <laughs> Co jest grane ze mną? Ja nie wiem. Coś ze mnie tak, jestem jakimś ogórem. Co teraz? Aha, podnoszenie. Podnoszenie itemów, piękny dźwięk. Teraz słuchajmy się. Najpiękniejsza rzecz na świecie, moi drodzy. Podnoszenie itemów. Ja nie wiem, kto ten dźwięk wymyślił, ale ten, kto dźwięk ten wymyślił, jest najlepszy. <laughs> Jestem ciekawy, jak ten dźwięk został nagrany. O, ścinanie owieczek, no. W Wojanowicach to robiłem już strasznie dużo. <laughs> Szczególnie zielonej wełny zbierałem, nie? No biała to tak. Ścinanie, te dźwięki są świetne w tym Minecrafcie. Owieca, aha, dajesz jej wełnę swoją. No nie, no nie ma to jak dawać owieczce swoją wełnę, ale to już z ściętą. Nie no, pięknie. Na pewno się ucieszy. Łowienie rybek, o jak przylatuje. I rybcia. Fajnie jakby złowił wędkę zenchantowaną, wtedy bym usatysfakcjonowany. <laughs> Po co nam rybę pokazuje? O co tu chodzi? No rybcia, no. Aha, jak się postawi pochodnie, to to spadnie wszystko, czy nie? Czy mi się wydaje tylko? Aha, o to chodziło. Zapomniałem, że tak się da przecież. <laughs> Coś pięknego. I to się niszczy całe. Jak to wygląda? Jak taka klepsydra. To strasznie schizę bierze. Piękna rzecz. Przecież zapomniałem, że tak się da w klocach robić w ogóle. Zawsze mnie ten w kopalniach denerwowało. To co ty zrobisz z tym żelkiem? <gasps> O mój Boże, co? Aż mi zlagowało, ale to było tak piękne. <laughs> Minecraft crashed. Jakie to było świetne. Aha, przejażdżka, przejażdżka. No przejażdżka jak przejażdżka, no co, no. Kurde, to tak jakby cały Minecraft był satysfakcjonujący tak naprawdę. To tak wygląda. Przejażdżka, no Minecraft Droid. O, tam jakieś kurde główki, creeperów. Widać, że dużo creeperów zabił. Ale ja pierdzielę. Piękny biom to jest akurat. To co są to takie dziwne góry. Rzadko spotykane, ale jest tak piękny. Tam sobie zbudować jakiś dom. Nie! Nie! Nie rób tego. Gdzie oni będą mieszkać teraz, powiedz mi? Dlaczego ty... <laughs> Biedni wieśniacy, a oni poginęli wszyscy. To przynajmniej dobrze, bo nie mam i tak już gdzie żyć. Co za człowiek zniszczył wszystko. Całą wioskę. Jedzenie sobie dla siebie zostawił jedynie. Czy jakiś osadnik przetrwał? Halo, osadnicy, gdzie jesteście? Aha, teraz na zwykłym świecie. No to teraz krowy zabiję wszystkie. Rozwalanie TNT to zawsze są jakieś problemy. Ciekawe, jak to będzie wybuchać. Jaki wężyk. Nie, biedne krowy. Pa one tam stoją na tym. Biedne nie wiedzą, co się dzieje. No i teraz tamte krowy, co tam są. Gdzie są moi bracia? Śmieciu. <laughs> No i dziupla, no i co? I dziupla. Żółwiki? Co z żółwiami? Co z żółwiami jest nie tak? Będzie wykluwał pewnie małe jaja. Płynie? Nie będzie wykluwał małe jaja jak nic. Gdzie on chce płynąć? Co on robi? Co zamierzasz, przyjacielu? Aha, jakieś koralowce. Koralowce, to się ciężko mówi, <laughs> jak korale. Ale piękne to są ryby w ogóle, nie wiedziałem, że takie ryby są w Minecrafcie. Naprawdę, bo ja nie rzadko pływałem pod wodą w ogóle. Nigdy tego podwodnego świata jeszcze nie zwiedzałem. Ale z Wojanem coś się ogarnie, bo on już tam ogarnia ten temat. Co on zrobi? Aha, niszczy farmę. O nie. I co, i będzie taki trójkącik. Czy znaczy czworokącik, czemu ja powiedziałem trójkącik? Czworokącik. Jak to fajnie wygląda. A on może coś zbudować z tego i polecieć do góry. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Co za sztos. To fajnie wygląda. Znaczy mu laguje, nie? No nie, no ale tyle chlebka zniszczył. Znaczy nie zniszczył, no tak jakby ściął, nie? On zrobi? Będzie stawiał wodę na stołnie. Satysfakcja. Wszystko. <gasps> Całe, on to wyliczył. On to wyliczył w ogóle, nie wiedziałem.
O, latanie elytrą! Czy on przeleci przez jakieś góry? Bo jest akurat na takim biomie, co może zrobić coś fajnego. Powiedz, że on to zrobi. Czy tak sobie będzie latał? Jaki piękny świat! Aha, bo on se stworzył ten największy, taki najdziwniejszy świat. Aha. Proszę, przeleć przez te góry, to będzie najlepsze. To jest jak w takim filmie. Jak pięknie. Nie no, ja się w sumie usatysfakcjonowałem. Myślałem, że te filmy będą gorsze, nie? Bo co z Minecrafta może być satysfakcjonujące? A szczerze, to fajny filmik, fajnie mi się to oglądało. Przeleci przez to małe ten, nie. Na sam, nie. On to zrobi. On to zrobi. Moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. No mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobało. Widzimy się już prawdopodobnie jutro. No za 2 dni na pewno, ale jutro to zobaczymy. Dam wam jeszcze znać. Ale w następnym odcinku z Wojanowic. Subskrybujcie kanał, łapeczki do góry i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i siemano.